Pan Tomasz Strzyga jest z nami. Jest pan kimś, kto musi zadbać o naprawdę dużą powierzchnię. To wszystko pod pana ręką, to wszystko musi wyglądać idealnie, jak taki dywan, jak stół bilardowy. Jak się nazywa funkcja, jaką pan sprawuje?
Z angielskiego języka greenkeeper, z tym, że to jest z pola golfowego przeniesiona nazwa pracownika, a typowy, tak Anglicy nazywają groundsman, groundsman, czyli pracownik ziemny, o tak.
No dobrze, a jak po polsku nazwać tę funkcję?
Konserwator boiska.
Dobrze, to wobec tego jest pan konserwatorem jednoosobowym, czy też ma pan pod sobą grupę ludzi, która musi mieć wysokie kwalifikacje, by o murawę zadbać jak należy?
Nie, trzech nas jest, ja plus dwóch kolegów jeszcze, Artur i Krzysztof.
I ile metrów kwadratowych przypada na głowę w waszym przypadku?
W tej chwili to jest dwa boiska naturalne, jedno sztuczne, no ale to sztuczne troszeczkę mniej pracy wymaga, czyli 16 tysięcy metrów, no to na trzy trzeba podzielić, no, czyli około tam ponad 5 tysięcy metrów, tak można powiedzieć.
Pan kształcił się w tym kierunku, żeby zdobyć te kwalifikacje, czy też no jakoś, nie wiem, pasją przyszło to do pana i postanowił pan dbać w jakimś klubie o murawę? I dlaczego na Legii właśnie?
Nie, no z Legią jestem związany od 87 roku. Zacząłem tu pracę jako elektryk, a na boisku pracuję od 2000 roku i tylko Legia.
I poznał pan już tę trawę tak, że właściwie żadne źdźbło panu nie ujdzie pana uwadze, choćby położyło się o milimetr w lewo czy w prawo.
No nie, no nie aż tak. Ta trawa to już jest kolejna, któraś z kolejnych tu wyłożonych od nowo, znaczy no trzecia, czwarta. Trzecia, że tak powiem, ale to nie jest do końca tak. Każdy skrawek boiska jest inny.
Proszę powiedzieć,
Mhm. Zwłaszcza tutaj na tym stadionie.
ilu godzin dziennie zabiegów wymaga taka trawa, żeby być idealną dla piłkarzy?
Nie da się tak powiedzieć. Pracować trzeba od rana do wieczora praktycznie, jak nie obserwować, ewentualnie właśnie pracować bądź obserwować, a wszystko jest zależne od temperatury, czyli od pogody. Tak można powiedzieć.
Znaczy w skali mikro my możemy taki ogródek przydomowy potraktować jak murawę stadionową, czy w ogóle nie ma o tym mowy? No przecież sprzedają w takich belach trawę albo samosiejkę Wembley, tak się po piłkarsku nazwała jakaś firma.
Można, tylko że nie wiem, czy to się opłaca w tej chwili, czy to się opłaca coś takiego zrobić, no, ze względu na koszty i szereg instalacji, która jest tutaj w boisku zamontowana.
Panie Tomaszu, ja wiem, że murawa to jest świętość, że właściwie oprócz sędziów i piłkarzy to nikt na nią wejść nie może. No oprócz pana i pana dwóch współpracowników jeszcze będziemy mogli chociaż dotknąć obuwiem?
Można wchodzić, to nie jest tak, gdyby każdy mógł, czy chciał wejść i byśmy pozwalali, no to by całe wycieczki, które tutaj się przewijają przez klub, chodziły sobie po tym boisku, na to już by było niedobre.
A my krzywdy nie zrobimy, nawet w takim obuwiu.
Nie, tu nie ma znaczenia, po prostu możemy wejść.
No dobrze, to idziemy zobaczyć, jak wygląda trawa na Legii. Powiem panu, że czuję się jakby, nie wiem, na dworze królowej angielskiej ktoś rozwinął przede mną dywan. Jest mięciutko, jest fantastycznie. Właściwie to wie pan, na co mam ochotę?
No nie wiem, pobiegać czy położyć się.
Nie no, zdjąć tę marynarkę i takim śledziem po zdobyciu gola gdzieś podfrunąć pod trybuny.
No tutaj to nie da rady teraz, bo akurat na meczu jest trawa zraszana jeszcze, troszeczkę jest bardziej śliska, no a tutaj akurat jest po skoszeniu, to jest taka dość tępa.
Możemy się pochylić na chwilkę. Na jaką wysokość przycina się trawę, żeby ona była idealna? I ile dni przed meczem trzeba to zrobić?
W tej chwili jest na co dzień koszona taką zwykłą kosiarką rotacyjną i na 2,5 cm, a nie tyle przed meczem, tylko po prostu w dniu meczu jest rano jeszcze koszona wzdłuż, dwa razy, wzdłuż i w poprzek, po to, żeby uzyskać te pasy, ewentualnie kratkę na boisku.
No właśnie, bo są rozmaite wzory. Ja pamiętam Mistrzostwa Świata w Meksyku w 1982 roku i tam zachwyciły mnie koła, bo one też, trawa była strzyżona w ten sposób, że od koła środkowego takie małe okręgi do środka boiska się zbiegały.
No nie, my nie możemy tak kosić, bo zalecenia ekstraklasy są wymierzone pasy, które musimy ciąć w tą samą stronę. W zasadzie wymagane są na wszystkich boiskach ekstraklasy w tym roku.
Naprawdę?
Tak.
To wie pan co, zastanawiam się, jak Ekstraklasa wyegzekwowała te murawy, albo inaczej, przyjęła te murawy, które kiedyś były w Łodzi na Widzewie, czy w innych miejscach. No przecież nie dało się na to patrzeć, a co dopiero grać.
Nie no, są wyjątki, no tutaj nie mamy co narzekać, bo koszty utrzymania boiska są ogromne, a widzieliśmy nawet tą kolejkę Ligi Mistrzów, nie wszystkie te boiska dość dobrze wyglądały.
Proszę mi powiedzieć, jeśli możemy wstać i się przejść dalej, jeśli chodzi o koszt takiej murawy, ja rozumiem, że ona jest ile razy do roku wymieniana, albo ile razy, na ile sezonów trzeba położyć tutaj zupełnie nowe bele.
To wszystko związane jest od obciążenia i ilości imprez po sezonie.
Czyli dla pana lepiej, im mniej meczów, tym lepiej.
Nie, to nie chodzi o mecze. Mecze mogą być co tydzień, im mniej treningów i im mniej eventów, wszelkiego rodzaju imprez, koncertów. To jest zabójstwo dla trawy na tego typu obiektach.
Zadam panu to pytanie. Ja znam wielu pasjonatów, bo ja rozumiem, że to, co pan robi, jest pana pasją.
Tak, znaczy ja jestem, mówię, z wykształcenia elektrykiem, technikiem elektrykiem, ale zamiłowania właśnie pracuję, mieszkam na wsi, mam swoją działkę, także.
No właśnie, i do czego zmierzam, bo wielu ludzi, którzy zajmują się albo roślinami, albo no czymś żywym, tak? Rozmawiają, potrafią rozmawiać. Pan też do tej trawy kiedyś zwrócił się, no rośnij wysoko, ładnie, zanim pan rozłożył na przykład takie urządzenie jak tam, do którego za chwilkę podejdziemy.
Nie no, gadać to już to do roślin innych się, podobno do kwiatów się gada, no do trawy jeszcze chyba nikt nie gadał.
Okej, a możemy podejść do tego urządzenia i zobaczyć, co to jest?
Możemy.
Pan Tomasz przyprowadził nas do solarium, rozumiem.
Nie, to są lampy asymilacyjne po to, aby wspomóc wzrost trawy, bo tutaj już nie dociera światło słoneczne, Po prostu jest zacienienie od strony południowej, że dach robi już taki cień, że musimy próbować chociaż te pola karne, pola bramkowe doświetlać.
No właśnie, ja tak się odwrócę. Ja w ogóle czuję się jak w gabinecie kosmetycznym, bo tam ze trzy suszarki widzę. Brakuje tylko, żeby ktoś głowę podstawił i wysuszył włosy.
Nie, to znowu są tymczasowe wentylatory, znaczy tymczasowe, no takie jakie mieliśmy, udało się tutaj wykombinować, że tak powiem, z klubu, które już są nieużywane, a były używane na starym obiekcie i wykorzystujemy je do, tak jakby do lekkiego przewietrzania, do wymuszenia cyrkulacji powietrza, żeby to osuszyć odrobinę tą trawę, no bo tutaj też już to powietrze stoi o tej porze roku.
Ja rozumiem, że najbardziej wydeptanym miejscem to jest oczywiście pole bramkowe.
No tak, no i tutaj pole bramkowe, no i to, co jest przed polem bramkowym do tego 11 metra.
I tutaj najwięcej tego światła musi docierać nie tylko ze względu na ustawienie tutaj trybun względem słońca, ale też no, ze względu na to, że tutaj jest trawa najwrażliwsza.
Znaczy tutaj jest najbardziej obciążona i po prostu po to, żeby się szybciej zregenerowała, to właśnie wymuszamy tą cyrkulację powietrza i doświetlamy.
Tak, ogrodnicy ci zawodowi albo nawet ci domorośli to toczą wielkie batalie z kretami, z różnego rodzaju szkodnikami. Pan też tutaj gania kogoś po tej murawie?
W zasadzie to nie, no największy kłopot jest z dżownicami, no gdzie dżownice są bardzo, bardzo pożyteczne na działkach. Każdy by chciał mieć, żeby w ogródku czy gdziekolwiek były, no ale tu na boisku akurat one te kopczyki robią i nie robią krzywdy trawie, tyle po prostu nieestetycznie to wygląda.
Rozumiem. Proszę powiedzieć jeszcze, jakby pan mógł o swojej pracy powiedzieć komuś, kto być może chciałby w przyszłości zająć się pielęgnowaniem murawy. Jakby pan zachęcił do tego, co pan robi?
Praca dość ciężka, ale bardzo przyjemna.
Tyle?
Tyle.